Siemaneczko, z tej strony Rombal, witam was w dzisiejszym materiale. Jest to pierwszy materiał w tym roku i no jest to materiał już, który był zapowiadany bardzo dawno, jak już tu Hubert wspomniał, ponad miesiąc temu, <laughs> ale sorki, nie miałem troszeczkę czasu. Jak sami wiecie, teraz rozpocząłem po prostu pracę i tego czasu jest dużo, dużo, dużo mniej niż wcześniej, dlatego tyle to trwa. W każdym bądź razie, zgodnie z tradycją, co każde 100 subskrypcji, czyli w tym przypadku na 800 subskrypcji, do rozdania jest, znaczy wcześniej był skin, tym razem chciałbym docenić również widzów nie tylko grających w Counter-Strike'a, widzów z Brawl Stars czy z innych gier, które również nagrywam, z Apexa, które po prostu nie grają na przykład w Counter-Strike'a, a chciałyby również wziąć udział w giveawayu i coś tutaj wygrać. Także zgodnie z obietnicą do wygrania w dzisiejszym odcinku jest ten oto 20-złotowy bon <laughs> PaySafecard,
Oh my God! Wow!
którego możecie użyć dowolnie w dowolnej grze, w dowolnej platformie, sklepie, który akceptuje tę metodę płatności, tak? Także zachęcam do wzięcia udziału w giveawayu i oczywiście standardowo, klasycznie, żeby wziąć udział w tym giveawayu, trzeba spełnić trzy warunki.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Nie, nie, nie jesteście zgubieni. Warunki są banalne. Są to trzy drobne kroki, o których opowiem za chwilkę. Oczywiście pierwszym warunkiem jest zasubskrybowanie mojego kanału. Będzie to weryfikowane. Trzeba ustawić swoje subskrypcje na publiczne, tak żebym mógł sprawdzić, czy subskrypcja jest pozostawiona na moim kanale. Zostawienie łapeczki w górę pod tym materiałem oraz klasycznie napisanie komentarza, dowolnego komentarza, tak abym po prostu później mógł to na jakimś live'ie wylosować poprzez program do wybierania komentarzy. Także tyle z mojej strony, zachęcam Was do wzięcia udziału. A tak, jeszcze tylko wspomnę, do kiedy zrobimy tutaj to losowanie. Jest 5 stycznia, to może dajmy tydzień, czyli 5 dni. 10 stycznia będzie jakby losowanie do 10 stycznia, znaczy do 10 stycznia można się zgłosić. Wszystkie, a w weekend po 10 będzie po prostu na live wylosowana osoba, która zwycięża i ten kupon o wartości 20 zł wygrywa. Także zachęcam jeszcze raz serdecznie do wzięcia udziału w losowaniu i widzimy się w następnym filmiku. Piątka, cześć, trzymajcie się.